Ale skąd się
No, tylko taki jest pocieszny. Tak chce iść do ludzi.
Mateusz, ciężko się przychodzi w takie miejsca, chociaż takie miejsca są bardzo potrzebne.
Ciężko się, znaczy przychodzi się tu całkiem łatwo, gorzej to się ogląda te zwierzęta, które gdzieś właściciel porzucił lub one nie mają domu i chciałoby się wszystkim pomóc. Niestety nie ma takiej możliwości, nie ma takich możliwości. Robimy co w naszej mocy, daliśmy jedzenie, daliśmy rzeczy potrzebne schronisku i myślę, że jakoś dołożyliśmy cegiełkę do całego przedsięwzięcia tego.
W imieniu schroniska i wszystkich miłośników zwierząt no apeluję o głosowanie na budżet obywatelski OBB 002. Jest to całodobowa opieka weterynaryjna dla zwierząt w Bielsku-Białej. To jest naprawdę bardzo potrzebne. Każde zwierzę potrącone czy w inny sposób poszkodowane trafia od razu do lekarza.